Zwierzę może stać się rozdrażnione z wielu powodów. Niektóre mogą wydawać się nam absurdalne, jednak w psiej psychice na pewno znalazłoby się jakieś uzasadnienie. Tym razem psi gniew został wywołany przez szczotkę. Musicie to zobaczyć. Każde zwierzę może zareagować nerwowo na różne sytuacje. Pies nie jest tu wyjątkiem. Jednak niespodziewana reakcja u tego czworonoga pojawiła się na widok szczotki. Jego reakcja jest po prostu niesamowita. Pies wściekł się na szczotkę? Zwierzę wściekające się na widok szczotki to niecodzienny widok. Znane nam wszystkim jest szczekanie na przejeżdżające samochody czy warczenie na hałasy zza ściany. Czy szczotka może jednak naprawdę wywołać taką reakcję? Jak widać, tak. Zabiegi pielęgnacyjne to coś, na co część czworonogów reaguje z dezaprobatą. Nie powinno nas to jakoś mocno dziwić. My wiemy, że to dla ich dobra. Niestety nie jest łatwo wyjaśnić naszych intencji tak, aby zwierzę zrezygnowało ze swojej wrogiej postawy. W obliczu niezrozumienia naszych zamiarów możemy narazić się na warczenie, szczerzenie kłów, a w najgorszym wypadku ugryzienie. Jednak ten pies zareagował w bardzo nietypowy sposób. To, jak zareagowało zwierzę, przechodzi wszelkie pojęcie. Nadszedł ten dzień. Moment, w którym potargana sierść psa musi zetknąć się ze szczotką. Nasz czworonożny bohater z pewnością nie należał do entuzjastów tej formy dbania o jego wygląd. Możliwe, że najzwyczajniej w świecie futro w nieładzie przypadło mu do gustu lub po prostu nie lubił, kiedy dotyka się go tym przedmiotem. To, co zwierzę miało w głowie, chyba już na zawsze pozostanie zagadką. Nie pozostaje nam nic innego, niż obserwować jego reakcję. Dzisiaj grzeje, jeden. Michał Wiśniewski przekazał smutną wiadomość. Wiernie trwała u jego boku, ale jednak odeszła, fani we łzach dwa.
Pamiętacie piękną Mariolkę z czterdziestolatka? Wiemy, jak potoczyły się jej losy po serialu, kiedy właścicielka psa wyjęła szczotkę. Zwierzę na jej widok od razu zaczęło groźnie eksponować swoje uzębienie. Widok miał z pewnością wzbudzić strach u opiekunki czworonoga. Ta jednak nie uległa jego próbom zastraszenia. Zaczęła go czesać, nie zwracając uwagi na brak chęci do współpracy. Zwierzę ustąpiło. Okazało się, że czesanie jest jednak przyjemne i zetknięcie ze szczotką nie było wcale takie złe. To, jak pies zmienia swoje nastawienie, jest naprawdę urocze. Warto to zobaczyć. Najlepsze newsy dnia, źródło, wamiz. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.